Cześć Wam, witajcie na kanale, ja nazywam się Adam, a w dzisiejszym odcinku będzie filmik z kodowania akumulatora w Audi. A więc ja Was zapraszam na film. A więc B M K sprzedałem i powróciłem do A osiem D trzy. <laughs> Jednak to auto mi się najlepiej sprawdzało, wygodne, duże. No i chyba jednak jestem bardziej fanem Audi niż, e, niż, niż, e, niż B M W. No i też fundusz jakby był trochę ograniczony, a tu w całkiem fajnej wersji udało mi się dorwać, e, D trzy. Pokażę Wam jeszcze w środku, jak to wygląda. Wiadomo, auto trochę do dopieszczenia. Jak widzicie, ma swoje jakieś tam mankamenty. No ale nie ukrywa-, nie ukrywajmy, jest to dwa tysiące szósty rok. Aczkolwiek tak jest fajnie wyposażone. Wersja czteroosobowa. Z tyłu są pełne fotele wraz z masażem. O, sorry. E, wraz z masażem, pełna regulacja, wentylacja, e, no, podgrzewanie. Tutaj ekraniki, które działają, fajnie to, fajnie to chodzi. Takie poduszeczki na głowę. No oczywiście Bang Olufsen, bo tylko z taką wersją szukałem. <clears throat> Dociągi działają, ale tylko działają z tyłu. Z przodu już niestety nie, nawet nie słychać zamka. Jak nie wiem, czy jakiś jest bezpiecznik od tego. Tak się oto prezentuje z przodu, więc no, będzie pewnie trochę filmików związanych z, z tymże bolidem. Teraz właśnie auto wróciło od, od mechanika jednego, czy mechanika, od firmy, która zajmuje się naprawą Webasto. Tam padła pompka obiegowa, e, grzałka i coś tam jeszcze. Przez to też furka trochę dłużej się nagrzewała. No i teraz wracając przy czterech stopniach, takie pełne rozgrzanie do dziewięćdziesięciu stopni zajęło jej jakieś tam chyba osiemnaście dwadzieścia minut, więc całkiem nieźle. No i auto jeszcze ma, właśnie widzicie, solar dach. <clears throat> Dobra, a w dzisiejszym filmiku będzie zmiana <clears throat> akumulatora na, <laughs> na kozaka. Nawet w sumie nie wiem, co, co my tutaj mamy. Czekajcie, wezmę, wezmę śrubokręt. <clears throat> Aczkolwiek aku jest bardzo słabe. To mamy jakiś titanium Fiam, nie wiem, co to jest za, za marka, aczkolwiek zaraz będę go demontował. A czemu kozak?
A no dlatego, że już kiedyś miałem taką A osiem, nie wiem, może pamiętacie z poprzednich filmów. Tam była najpierw ułożona warta za jakieś osiem dziewięć stówek prawie, że, <laughs> która wytrzymała niepełny rok. Po czym kupiłem, wsadziłem dokładnie taki sam kozak. Ja miałem ją potem chyba jeszcze dwa lata. Odsprzedałem ją. No i z tego co wiem, bo mam dalej kontakt z właścicielem tamtej A osiem, no on jeszcze nawet nie ruszał tego akumulatora, cały czas mu fajnie trzyma. I słucha muzyki i tam, e, czy odpala Webasto, nie ma problemów. Więc zdecydowałem się kupić taki sam. Pamiętajcie, jak zmieniacie akumulator, no to musi być on naładowany do pełna. Ja go sobie teraz przerzucę i wrócimy już ze środka, gdzie pokażę Wam, jak się koduje nowy aku. Tak więc do zobaczenia.
A few moments later.
Dobra, udało mi się już zamontować akumulator. Właśnie odpalam V C D S, tylko czekajcie, kluczyki wezmę. Bo... Więc tak, mamy tutaj V C D S K. No i teraz szukamy w przypadku właśnie tutaj mojego auta e, batery regul. <laughs> Następnie to jest blok sześćdziesiąt jeden. Następnie przechodzimy do coding zero siedem. Wybieramy opcja dwa, to jest jakby mój akumulator. Battery coding. Ja mam tutaj e, zamontowany kozak. Jak widzicie, nie mam tutaj takiej opcji, więc no, wybiorę sobie wartę. No i teraz muszę podać part number oraz serial number. Ja wam w filmie, e, w filmie, znaczy pod filmem w opisie zostawię linka do strony, gdzie takie oto fajne właśnie, taka fajna rozpiska jest. Ja mam tutaj sto dziesięć A H, czyli tak cztery F zero dziewięć jeden pięć jeden zero pięć C i serial number, dajmy na to zero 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 dziewięć jeden pięć sto pięć ach. Aha, nie wchodzi. Zobaczymy, czy przyjmie. Nie no, za krótkie. dziesięć digits.
Coding accepted. No i mamy zakodowany akumulator. Reset M M I. No i to powinno być na sto procent. No i baja. Tak więc w, w opisie pod filmem zostawię Wam linka do strony, e, gdzie znajdziecie te dane do wpisania. No i życzę Wam powodzenia <laughs> w kodowaniu. No ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym. Elo.